Sobota 13 lipca, Ewangelia Mateusza, 10 rozdział, wiersz od 24 do 33. Jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Tak mówi do nas Pan Jezus. Dlaczego nas porównał do wróbli? Wróble w Izraelu wcale nie były bardzo pożądane, bo to są takie ptaki, które niszczyły uprawy po prostu tamtejszym rolnikom. Więc. Te wróble wcale nie były tam mile po prostu widziane. Jeżeli Jezus mówi, że Ojciec Niebieski troszczy się o wróble i że żaden z nich nie spadnie na ziemię bez jego zgody, bez jego woli, to o ileż bardziej wy jesteście zatroszczeni właśnie przez mojego Ojca. To porównanie, że Bóg troszczy się nawet o takie nieprzyjazne rolnikom ptaki, pokazuje. W tym kontraście, jak bardzo my jesteśmy przez niego zaopiekowani, jak bardzo Jemu na nas zależy. Jesteśmy ważniejsi niż wiele wróbli. Niech Was błogosławi, Bóg Wszechmogący Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.